Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem SMARZAKSON, witam na moim kanale. Słuchajcie, z racji bytu, iż jestem graczem operatora ratunkowego, postanowiłem, że zrobię tak jakby mały poradnik dotyczący zrobienia własnego skina do gry, tak aby każdy miał z tego satysfakcję. Do tego, aby zrobić naszego skina, musimy znaleźć sobie jakieś zdjęcie samochodu, który chcemy dodać do gry. Ja już swoje zdjęcie mam, jest to pojazd Slop Isuzu z JRG1 w Słupsku, numer boczny 341G90. A więc tak, potrzebujemy też program GIMP. Ja posiadam GIMP w wersji 2.1 i na tym GIMPie będziemy sobie dzisiaj pracować. A więc tak, żeby wyciąć nasz samochód, musimy, tutaj mamy taką petelkę odręcznie zaznaczania obszarów. Jest to najlepsza opcja według mnie do wycinania, ale zanim zaczniemy wycinać, jeszcze musimy dodać coś takiego jak kanał alfa. Będzie on nam bardzo potrzebny. A więc tak, przybliżamy sobie obraz skrótem klawiszowym lewy control plus scroll myszy, jak dla mnie najwygodniejsze, co mogłoby być. I tak, dochodzimy i sobie zaznaczamy te punkciki mniej więcej, żeby było równo i ładnie to w miarę wyglądało, tak? Już mówię, to tak będzie szło. Ja wam tu pokażę tylko pokazówkę, nie będę całego wycinał oczywiście przy was. Zrobię cięcie i sam to wytnę, później się spotkamy w kolejnym kroku, aby owy skin sobie do końca zrobić. Oczywiście ja teraz tylko tyle wyciąłem, żeby wam pokazać teraz, jak się pozbyć obszaru dookoła, tak? Ja na przykład sobie wyjadę tu, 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 tu i sobie znajdę połączenie. Tu mam to połączenie, połączę sobie to z tym, klikam prawy, wchodzę na edycja i klikam wytnij. I jak widać, już mamy troszeczkę tego wyciętego. Aby przystąpić do dalszego wycinania, ja sobie muszę tak kliknąć, żeby to zmienić. Ja mówię, jestem laikiem, jeżeli chodzi o grafikę. Jedyne, co się nauczyłem, to tylko obciąć dobrze zdjęcie oraz zrobić tego skina. I mogę kontynuować w tym momencie dalej swoją zabawę z wycinaniem tegoże modelu pojazdu. Tutaj idzie oczywiście koło, żeby nie było. Aha, moi drodzy, i nie wspomniałem jednej rzeczy. Jeżeli nie wyjdzie wam na przykład tak, sobie byście kliknęli, chcecie cofnąć, to wystarczy nacisnąć tylko backspace'a na klawiaturze i to będzie działać, także tylko tak dodałem, żeby każdy wiedział konkretnie z obsługą, jakby to wyglądało. A więc dobrze, moi drodzy, ja już tutaj wyciąłem swój samochód, Nie zwracajcie uwagi na to, co jest za szybą, bo to próba wycięcia tego może się wiązać z nadmiarem swoich nerwów. Oraz tak jak wy, bo jest to poradnik skierowany dla typowo początkujących ludzi, którzy chcą dodać swoje wozy do gry, żeby czerpać z nich satysfakcję i za jednym razem też również podniecenie, że hura, zrobiłem coś swojego do gry i mogę się tym bawić. Ok, ja już swój wóz wyciąłem i teraz tak, najlepiej, żeby w tej postaci już sobie wóz wyeksportować. Ja sobie wezmę wyeksportuj jako i tak, i ważna rzecz, on jest w PNG, tego nic nie zmieniamy. Pulpit ja sobie zapiszę w moim pliku i sobie teraz wyeksportuję. Taki komunikat powinien wyskoczyć. Klikamy wyeksportuj. Tutaj już się plik nam eksportuje i plik został wyeksportowany, a ja Wam zaraz pokażę, jaki będzie kolejny krok. A więc okej, dobrze moi drodzy, wyeksportowałem sobie to przycięte zdjęcie ze względu na to, że jakby miała nastąpić jakaś grubsza pomyłka, bądź bym coś sam zepsuł, żeby mógł sobie wrócić do zdjęcia w tej postaci. Okej, więc tak, już mamy wycięty model. Klikamy tak, obraz i musimy sobie go przeskalować, aby była dobra skala do gry. Ja osobiście preferuję 130 szerokości i zobaczymy, co wyjdzie, 72 piksele wysokości. Nie wiem, czy mogę sobie to zmienić. W niektórych można się tak bawić, w niektórych nie, ale sami zobaczcie, jak to działa. Ja preferuję, tak jak mówiłem, 130 szerokość, 72 wysokość się z automatu ustawia. Z racji, bo tu już jestem lajkiem, nie wiem, jak się tego pozbyć, ale niech będzie. Ja sobie kliknę skaluj i mamy przeskalowany model. Nie zwracajcie uwagi, że on tak teraz brzydko wygląda. Jak będzie dodany do gry, to nie będzie różnicy, bo będziecie go widać plus minus z takiej wysokości. A więc tak, teraz następnym krokiem jest dodanie no, pierwszych efektów świetlno-dźwiękowych. Znaczy dźwiękowych się nie da, przepraszam, świetlnych. A więc tak, klikamy sobie prawym przyciskiem i musimy dodać sobie nową warstwę. I będzie to warstwa przezroczysta tutaj. Oczywiście jest tu najlepiej, żebyśmy nie ruszali nic. I klikamy sobie po prostu OK. Teraz musimy sobie przerzucić to zdjęcie w ten sposób. I teraz możemy się bawić w efekty świetlne. Już mam kolor wybrany. Klikam sobie na pędzel i sobie spróbuję już tutaj ten kolorek zrobić, tak? Mam tu pierwszy kolorek, będzie to wyglądało, nie wiem, no tak średnio bym <laughs> powiedział. Mówię tutaj z dokładnością też jest ciężko już na tych mniejszych pikselach. Sobie znowu przerzucę i spróbuję znowu coś dodać, żeby to lepiej wyglądało i w takiej postaci ja bym to sobie zostawił jak na razie. I teraz jeszcze tak, tutaj nie pamiętam, czy były jakieś efekty świetlne. Pozwólcie, że sobie... Aha, tutaj sobie nie zobaczę, to mi się pliki zgrywają, dobra. Powiedzmy, że tutaj był jakiś efekt świetlny, dam sobie kropeczkę albo nawet kliknę mocniej, żeby była bardziej wyrazista. I to tyle, tak? Możemy to też zrobić również za pomocą gradientu, który znajduje się tutaj i za pomocą lassa, tak? Ale ja w tej postaci na razie sobie zostawiam tęże brykę. Mam pierwszy efekt świetlny zrobiony, klikam plik. Znowu muszę go wyeksportować jako. Zostawiamy cały czas PNG, tylko na przykład sobie wstawmy, żeby nie nadpisać przypadkowo pliku, na przykład S1, że światła 1 i go również sobie wyeksportuję w tym momencie. Wyeksportuj pięknie. No i dobrze, znowu jesteśmy w tym samym punkcie, musieliśmy się wrócić, ponieważ robimy wóz, którego światła będą widoczne, czyli tak jak byłby gifem, a gifem nie będzie, bo będzie cały czas jako zdjęcie. Teraz jak to zrobimy? Tak dalej. Powtarzamy praktycznie tą sytuację, tylko pamiętamy, że najpierw musimy zawsze dodać sobie tą nową warstwę. Ja teraz otworzyłem na nowo sobie to zdjęcie, na nowo je przeskalowałem, żeby się nie bawić w cofanie, tak? No i dobra, sobie przerzucę. I teraz tak, z racji robiliśmy tu tą prawą stronę i tutaj dodałem światło, teraz dodamy je tutaj. Jest krótsze, więc też będzie mniejsze. Dodamy jeszcze jakąś poświatę, przerzucimy sobie warstwę do góry i dodamy też tutaj bardziej jeszcze coś troszeczkę z boku. Będzie to wyglądało troszeczkę inaczej. Ja wiem, nie jestem wybitnym grafikiem, dlatego proszę mi wybaczyć wszelkie potknięcia i tak dalej. Dodamy sobie mocniejsze, musi być najmocniejsze jak się da. Będzie lepiej widoczne. I tak jak mówiłem, jest już zrobione kolejne według mnie. Robimy to samo, czyli plik, wyeksportuj. Z racji bytu, że zrobiłem numer 2, to kliknę sobie S i 2, żeby znowu nie nadpisać przez przypadek pliku i klikam wyeksportuj. Wyeksportuję sobie jeszcze raz. Także to by było na tyle. Ja teraz dorobię jeszcze trzeciej sobie efekt świetlny, czyli tutaj tą czerwoną, ten czerwony fragment belki oczywiście również ustawię. Po czym jeszcze tutaj dam te dwa niebieskie, żeby to ładnie nam się komponowało. No dobrze, moi drodzy, zatem jak już wykonaliśmy wszystkie te kroki, czyli zrobiliśmy wycięcie, pomniejszyliśmy obraz, dodaliśmy te światła, zapisaliśmy wszystko, musimy odpalić sobie jeden z programów. Jest to APNG ASM GUI. Odpalamy go. Oczywiście wszystkie linki będą podane w opisie, co żeby pobrać. Teraz tak, program wersji 2.9. Użycie jego bardzo prosta sprawa. Dodajemy nasze rzeczy z efektami świetlnymi, te pliki, czyli najpierw zacznę sobie od jedynki, czyli leci pierwszy plik, przerzucamy sobie drugi i przerzucam sobie trzeci.
Teraz tak, jeżeli mamy już wrzucone te pliki, już jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Teraz tak, jedyne teraz, co nam interesuje, to szybkość, tak? Czyli na przykład mignięcie to będzie 1/10 sekundy, tak? Między poszczególnymi, że tak się wyrażę, klatkami. Ja sobie to może zmniejszę na 1/6, dajmy na to. Ja sobie ustawię i będzie teraz, muszę wykonać. Oczywiście wybieramy sobie docelową drogę. Ja sobie ustawię, dajmy na to, na pulpit. Nazwa pliku, nazwę sobie właśnie to 341G90 i dam, że SW, że światła, dobra. Zapisujemy i klikamy Make Animated PNG i właśnie mamy tutaj zrobione, pojawił nam się w tym miejscu. Teraz Wam pokażę, że to będzie działać. Otwieramy za pomocą, bo tego nie będzie ciężko Wam to otworzyć. Wybieramy sobie aplikację i najlepiej jest to odpalać przez przeglądarkę. Ja korzystam z przeglądarki Firefox. I teraz nam się odpala, oto jak to wygląda mniej więcej. W grze to będzie wyglądało na pewno lepiej. Także, a więc ok, ja już tutaj wrzuciłem. Pamiętajcie, żeby kliknąć APNG, aby dany efekt nam działał. Klikam zapisz. No i pakiet został zapisany. Tak to wygląda. Oczywiście można sobie te światła przyspieszyć, jak ktoś by chciał, albo je spowolnić. Tak zaraz przetestujemy sobie to w grze. A więc dobrze, moi drodzy, przyszedł czas na testowanie. Uwięziony pies w rzece i tylko tak profilaktycznie wyślę. Tam, gdzie go ustawiłem, nie zwracajcie uwagi. Ustawiłem go sobie na tym samochodzie. Dobra, wyślę, abyście tylko zobaczyli, że to naprawdę działa w grze. Dobra, muszę się przenieść teraz tam, skąd ten wóz będzie startował. I proszę, i jedzie. Także to działa. Nie zwracajcie uwagi na to, jak mi się mapa wczytuje, bo naprawdę jest tragedia dzisiaj z moim internetem, ale tak to wygląda. 1/6 sekundy światło się zmienia. Mogę oczywiście je przyspieszyć ponownie w programie, jakby ktoś coś chciał, ale teraz już wiecie, jak to się robi. Wszystko. Także to by było na tyle. Myślę odnośnie robienia różnych skinów. Dobrze, moi drodzy, także ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Myślę, że pomogłem. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie suba oraz lajka, ja będę Wam bardzo wdzięczny. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do następnego na YouTubie. Cześć!